Witam. Dzisiaj rozwiążę zadanie z wytrzymałości materiałów. Pokażę, jak w prosty sposób zaprojektować średnicę pręta obciążonego jak na rysunku. Mamy zatem pręt, który został utwierdzony wspornikiem z jednej strony, z drugiej strony jest swobodny jego koniec. Mamy założenie, że przekrój jest kołowy o średnicy nieznanej. Mamy również założoną wytrzymałość materiału, z którego jest wykonany pręt. Jest to jedna wytrzymałość na rozciąganie równa 20 MPa oraz wytrzymałość na ściskanie równa 12 MPa. Pierwszą czynnością, którą musimy wykonać w tym zadaniu, musimy rozpoznać przypadek wytrzymałościowy. Widzimy tu trzy siły. Każda z tych sił jest współliniowa z osią tego pręta. Taka sytuacja wskazuje jednoznacznie, że mamy tu do czynienia z osiowym ściskaniem rozciąganiem. Pierwszą czynnością, którą powinniśmy wykonać, powinniśmy narysować wykres siły normalnej. Zróbmy to zatem. Zacznę od podzielenia mojego pręta na przedziały charakterystyczne. Narysuję zatem punkty charakterystyczne. Pierwszym punktem będzie punkt utwierdzenia pręta. Drugim punktem będzie punkt przyłożenia siły 10, punkt przyłożenia siły 9 i swobodny koniec pręta oraz punkt przyłożenia siły 4. Mamy zatem trzy przedziały AB, BC i CD. Narysujmy zatem wykres. Narysuję sobie oś pionową i oś poziomą tego wykresu i podzielę go na przedziały jak wyżej. To będzie wykres siły normalnej. Jego jednostką będą kilonewtony. Teraz muszę mój pręt przekroić. Każdy z trzech przedziałów muszę przekroić przekrojem prawostronnym albo lewostronnym. W tym przypadku użyję przekrojów prawostronnych z uwagi na to, że gdybym zrobił przekrój lewostronny, musiałbym wyznaczyć reakcję w naszej podporze. Aby tego nie robić, zrobię sobie przekroje prawostronne. Dla przekroju prawostronnego oznakowanie sił tnących i normalnych wygląda w sposób następujący. Wszystkie siły równoległe do osi M i zgodne z jej zwrotem to dodatnie siły normalne. Wszystkie siły równoległe do osi T i zgodne z jej zwrotem to siły dodatnie tnące. No, sił tnących to oczywiście tutaj nie mamy. Mamy natomiast siły normalne, czyli takie, które są równoległe do osi N.
Zacznijmy więc rysować wykres. W pierwszym przedziale DC mamy siłę 4, która jest równoległa do osi N. Zwrot tej siły jest zgodny ze zwrotem osi N, w związku z czym na wykresie zaznaczamy wartość plus 4 kN. Plus 4 kN. Idziemy dalej, kolejny przedział CB. Szukamy wszystkich sił normalnych na prawo od punktu przekroju. Po prawej stronie od przekroju mamy siłę 4 na plusie i siłę 9 na minusie, w związku z czym wartość siły normalnej w przedziale CB to będzie minus 5 kN. Zaznaczamy na wykresie. Ostatni przedział BA. Znowu szukamy wszystkich sił normalnych na prawo od punktu przekroju. Mamy zatem plus 4, minus 9 i plus 10, co daje nam sumarycznie siłę plus 5 kN. Zatem wykres siły normalnej mamy gotowy. Kolejnym etapem zadania jest wybranie przekroju najbardziej niebezpiecznego. Najpierw należy zlokalizować, w którym miejscu na naszym pręcie jest największa siła normalna. Największa co do wartości. Więc widzimy, że największą siłą normalną jest siła 5. Występuje ona w dwóch przedziałach. W przedziale AB jest to plus 5, a więc wskazuje ono na to, że ten przedział jest przedziałem rozciąganym, oraz w przedziale BC. Tu jest siła minus 5, w związku z tym widzimy, że ten przedział jest ściskany. Pytanie zachodzi takie, który z przedziałów wybrać jako przedział najbardziej niebezpieczny i w nim projektować. Siły są równe co do wartości bezwzględnej. Zatem decydować będzie wytrzymałość materiału. Wytrzymałość materiału na rozciąganie wynosi 20 MPa. Jest większa niż wytrzymałość materiału na ściskanie, która wynosi 12 MPa. Zatem wniosek nasuwa się jeden, że przedziałem najbardziej niebezpiecznym będzie ten przedział, w którym jest największa siła i najmniejsza wytrzymałość. Więc jest to przedział BC, ponieważ siła wynosi 5 kN, czyli jest równa sile w przedziale BA, ale wytrzymałość materiału na ściskanie jest znacznie mniejsza niż wytrzymałość materiału na rozciąganie. Zatem naszym przedziałem niebezpiecznym będzie przedział CB. Zapiszmy sobie ogólny wzór na naprężenia przy osiowym ściskaniu rozciąganiu. Sigma N równa się F przez A, czyli siła przez powierzchnię.
A teraz zapiszmy sobie nasz warunek wytrzymałościowy. Nasze sigma N, czyli naprężenie normalne, w przedziale naszym niebezpiecznym, czyli BC, musi być mniejsze lub równe od dopuszczalnych naprężeń na ściskanie, czyli od wytrzymałości materiału na ściskanie, która jest nazywana FC w naszym przypadku. Wiemy, że nasze naprężenie w przedziale CB będzie równe sigma N BC równa się, to będzie po prostu siła na odcinku BC przez pole przekroju, prawda? No, pole przekroju u nas będzie wynosić pi d kwadrat przez 4, czyli pole okręgu. Wstawmy zatem do naszego równania, do naszej nierówności. Siła 5 kN. Oczywiście bierzemy wartość bezwzględną. 5 kN dzielona przez pole powierzchni, czyli pi d kwadrat przez 4. To wszystko mniejsze lub równe od wytrzymałości na ściskanie, a więc od 12 megapaskali. Mnożę obustronnie przez d kwadrat nad 12 megapaskali. Tak. Oczywiście, co otrzymuję? Otrzymuję taką sytuację, że mamy tutaj d kwadrat większe lub równe od 4 razy 5 kN dzielone przez pi razy 12 megapaskali. Oczywiście naszym celem było wyciągnięcie z równania naszej niewiadomej, czyli naszego d, czyli naszej średnicy. Następnie spierwiastkuję sobie lewą stronę nierówności i prawą, więc otrzymam, że d jest większe lub równe od pierwiastka z 4 razy 5 kN przez pi razy 12. Teraz zamienię sobie od razu megapaskale na kilopaskale, dlatego ponieważ u góry mamy jednostkę w kilo, więc u dołu też musimy mieć jednostkę w kilo, abyśmy mogli sobie dokonać dzielenia. Mega to 10 do potęgi szóstej. Kilo to 10 do potęgi trzeciej. Będę zamieniał z mega na kilo, więc będę zmniejszał naszą jednostkę o 3 zera, w związku z czym liczbę o 3 zera będę musiał zwiększyć. Dlatego pomnożę sobie razy 10 do potęgi trzeciej i otrzymam już wtedy kilopaskale. Tak, oczywiście, aby uprościć jednostki, musimy zamienić kilopaskale na kilonewtony na metr kwadrat. Dzieje się tak dlatego, że 1 paskal to po prostu newton na metr kwadratowy. No, wynika to z definicji naprężenia, jest to stosunek siły do jednostki powierzchni, na którą ta siła działa. No więc skoro 1 paskal to newton na metr kwadrat, no to 1 kilopascal będzie równy 1 kilonewtonowi na metr kwadratowy. Zatem wstawmy D większe lub równe od pierwiastka drugiego stopnia. Tu już sobie wymnożę, to będzie 20 kilonewtonów dzielone przez pi razy 12 razy 10 do trzeciej kilonewtona na metr kwadratowy. I pierwiastek z całości. Mogę sobie już w tej chwili poupraszczać jednostki. U góry mam w liczniku kilonewtony, w mianowniku kilonewtony na metr kwadratowy. Dzielę, więc mnożę przez odwrotność. W związku z czym kilonewton razy metr kwadrat nad kilonewton. Kilonewtony upraszczam, zostaje mi metr kwadrat. No jeżeli spierwiastkuję metr kwadrat, wyjdzie mi metr, czyli jednostka średnicy. OK. Wrzucam teraz nasze działanie do kalkulatora. Kalkulator wyrzuca mi wynik, że D jest większe lub równe od 0,023 metra. To jest nasz warunek. To jeszcze nie jest wynik zadania. To jest warunek, na podstawie którego powinniśmy przyjąć właściwą średnicę. Więc teraz dokonam projektowania. Piszę sobie. Przyjęto D równe 0,024 metra. Dlaczego przyjąłem 0,0024? Ponieważ muszę przyjąć taką wartość, która spełni to równanie.
To mu się równa 2,4 cm. Ale to też jeszcze nie koniec zadania, ponieważ musimy dokonać teraz sprawdzenia. Musimy sprawdzić, czy dla przyjętej przez nas średnicy równej 2,4 cm nie zostanie przekroczony warunek wytrzymałościowy, czyli nie zostaną przekroczone dopuszczalne naprężenia na ściskanie. Zróbmy to zatem. Sprawdzenie. Wstawiam teraz naszą przyjętą średnicę do równania wytrzymałościowego. Przez pi razy 0,024 metra do kwadratu. To ma być mniejsze lub równe od 12 megapaskali. Wrzucam działanie do kalkulatora. Wychodzi mi, że wynik wynosi 11,052 kilonewtona na metr kwadrat, co jest mniejsze lub równe od 12 megapaskali. Kilonewtony na metr kwadrat mogę zamienić na kilopaskale. Mamy zatem 11,052 kilopaskala, mniejsze lub równe od 12 megapaskali, a kilopaskale mogę zamienić na megapaskale. Mega to 10 do trzeciej, mega to 10 do szóstej, kilo to 10 do trzeciej. Jednostkę zwiększam do mega, czyli o 3 zera, więc liczbę muszę o 3 zera zmniejszyć. Mamy zatem 11,052 megapaskala jest mniejsze lub równe od 12 megapaskali. Zatem warunek mamy spełniony. Dziękuję.